Atak na nas jest z... Nazywa się to rozprowadzanie żywotnych sił. Atak na nas jest. Tym razem pan Krzysztof Tołwiński, którego miałem zaszczyt poznać na spotkaniu z panem Krzysztofem Kononowiczem.
W Białymstoku.
On też się pojawił i wspierał pana Krzysztofa Kononowicza. I na tym spotkaniu był pan Krzysztof Tołwiński, a teraz wspólnie z panem, który występuje pod pseudonimem Arwid, jest ubrany w charakterystyczną Rosy-, to chyba wojskową rosyjską podkoszulkę, w takie poziome paski.
Wojskową koszulkę. Mhm.
Pan Arwid jest ubrany i oni mają formację Front. Z tego co wiem, nie jest to formalnie zarejestrowana partia polityczna. Został obśmiany marsz, w którym braliśmy udział i szczególnie została obśmiana moja tam wypowiedź. Jest to tak rozgrywane, bo nie wiadomo, o co chodzi. Czy to mo- moja wypowiedź tak bardzo ośmieszyła ten marsz i była jakimś takim zgrzytem, czy może cały marsz jest ośmieszany.
Co? Nie.
No, wygląda na to, że jedno i drugie.
Ja usłyszałem, że pan, pan Tołwiński powiedział taki tekst, że buty są tanie i tanie maszerowanie, chociaż to nieprawda, bo ja na przykład nie maszerowałem w tym e, marszu, ponieważ byłem bardzo zmęczony po pracy i ja wolałem się wyspać.
Buty są tanie, tanie maszerowanie, sobie to wynotowałem.
Nawet nie pomogłem ci rozstawiać tak zwanych...
No nie pomogłeś. Nie pomogłeś, ale to nie jest zaszczyt, o tym nie rozmawiamy.
E, ale uwaga, uwaga, wziąłem kamerę, wziąłem kamerę, przyszedłem, pomimo tego, bo była ohydna pogoda, był śnieg, było zimno i takie mówienie przez pana Tołwińskiego, że tanie i modne maszerowanie to jest po prostu plucie, plucie pod nogi.
I teraz tak. No, puenta jest taka, że, że to wszystko to jest, że to, słuchajcie Państwo, to, co, to w czym wzięliśmy udział, to jest rozprowadzanie nas przez służby. Nie padło słowo, jakie służby.
Mhm.
Natomiast główny zarzut, do którego prowadzi, i to jest ciekawe, Arwid mówi o kolejnej prowokacji służb w odniesieniu do kamratów i do tego, co my robimy ze Stronnictwa Narodowego.
No właśnie.
I zarzut pada, że my w ten sposób politykom nic nie zaszkodzimy. Mówiąc prawdę, wznosząc antywojenne hasła, tłumacząc ludziom, jak bardzo wielkim zagrożeniem jest wojna organizowana przez siły waspowskie czy przez siły S Z P, to my nie szkodzimy politykom.
Robiąc pikiety, maszerując, nagrywając to.
Pan Tołwiński skądś to wie. Ja przypomnę, że pan Tołwiński był w rządzie PiSu, więc może i rzeczywiście tak jest, że oni się tylko z nas śmieją, a może jednak nie.
Dziwne.
<coughs> Dlaczego uważam, że nie? Ponieważ gdybyśmy rzeczywiście nie szkodzili panu Tołwińskiemu, to by nie zrobił o nas tego, tej swojej wypowiedzi. Dosyć długiej, dwudziestokilkuminutowej, z panem Arwidem.
Dziękujemy dla Marka Czerniawskiego, który nas poinformował o takim filmie.
Doktor Marek Czerniawski nas o tym poinformował. Było mu bardzo przykro, bo on się z nami utożsamia.
Oczywiście.
Pozdrawiamy tych wszystkich, którzy się z nami utożsamiają, którzy maszerowali z nami w tym marszu, którzy razem z nami przy kolumnie Zygmunta byli i pilnowaliśmy tego miejsca i też y, nagłaśnialiśmy.
Byli. Tak. I protestowali.
Przypomnę, że Szymon z Białegostoku i Kedy w Poznań te swoje transmisje oni wtedy realizowali, a myśmy to retransmitowali na miejscu, można było zobaczyć, obejrzeć, usłyszeć, co się dzieje na marszu.
Tak jest.
Tutaj w ogóle ciekawa rzecz, bo swoją tyradę przeciwko Sendeckiemu i marszowi pan Krzysztof Tołwiński rozpoczął od tego, że nie wiemy, o co tam chodzi. No, dlaczego takie rzeczy mówi? No, powinien, panie Tołwiński, niech pan występuje jako facet, który wie, o co chodzi. Panie ministrze Tołwiński, pan powinien mówić, że pan wie, o co chodzi. Sendecki to agent. No, a pan tak zaczął, tak, wie pan, w pana stwierdzeniach nie może padać określenie, że nie wiemy, o co tam chodzi.
Blefuje. Blefuje. Blef. Blef.
W pana stwierdzeniach nie może padać jakieś taka wypowiedź, jakieś zdanie, że pan nie wie, o co chodzi. No bo no to po co mówisz, jak nie wiesz, o co chodzi?
Niech pan reprezentuje jakiś front.
W ogóle z ust pana Tołwińskiego padają takie dziwne określenia o zabawach w ruchy i wyruchy.
Organizację. O.
No co jak co, ale pan minister no, o wyruchach, no, no, to, no to nie powinien mówić. Ciekawa rzecz, okazuje też publicznie zniecierpliwienie tym, że nie powstała partia kamracka. Ma swój front, który może rozszerzać, może przyjść do kamratów. Olszański jest w więzieniu, ale jest Osadowski, który pilnuje sprawy i można tam, panie ministrze Tołwiński, się dopisać i ze swoimi ludźmi się dołączyć i być w partii kamrackiej, która, miejmy nadzieję, powstanie przed wyborami, a jeszcze są inne rozwiązania, które zrealizujemy, jeżeli się okaże, że partii nam nie zarejestrują takiej, to możemy iść jako lista partyjna i wziąć dotację w inny sposób, panie ministrze.
Można.
I pan Tołwiński pozwala sobie na zaatakowanie Stronnictwa Narodowego. Publicznie mnie obraża, mówiąc, że nie wie, o jaki naród chodzi. Panie ministrze, chodzi o naród polski. Stronnictwo Narodowe, które w dwa tysiące piątym roku odbudował Ludwik Wasiak, jest jak najbardziej partią narodową, polską. I pan powinien o tym wiedzieć, no bo przecież spotkaliśmy się, pan, no jak to, życzliwie spotkaliśmy się przy okazji naszego pobytu w Białymstoku.
Życzliwie było. Film jest bardzo fajny.
Pan był i nie wie pan, z kim się spotykał, nie zrobił pan rozpoznania. Dlaczego? No nieładnie, no to coś tu, coś tu zazgrzytało.
Coś tu.
Źle pan u panu pion informacyjny działa.
Również pozwala, pozwalają sobie panowie na stwierdzenie, że to plotki, czy Sendecki jest lekarzem. No przykro mi się zrobiło.
Nie, że doktorem, doktorem, że jakiś lekarz, te plotki, że jest lekarzem, tak?
Plotki, że jest lekarzem. Plotki, tak, tak to zanotowałem.
O, być może, uwaga, być może
I teraz tak. <clears throat> I przechodzimy do wypowiedzi Sendeckiego.
Eugeniusz, być może ich informacje tylko polegają na tym, czerpią tylko z plotek.
Przejdźmy do, do tego, jakie stawiają zarzuty mojej wypowiedzi. Otóż na początku kwestionują, że Putin jest następcą Stalina. No jest następcą Stalina, jest przywódcą wielkiego państwa, którego szefem swego czasu był Stalin, teraz szefem jest Putin. To państwo się zmieniło na lepsze, tak, zgadza się. W swojej wypowiedzi nie mówiłem, że na gorsze.
Ale uwaga, chciałbym zapytać, kto był następcą ostatniego cara Rosji?
Jestem tam w tej wypowiedzi, no, no, no jakkolwiek, nie, następcą ostatnim Kiereński, akurat Kiereński, tutaj między Leninem a ostatnim carem był Kiereński.
Lenin. Lenin. Chociaż był wrogiem. Dobra, ale ogólnie rzecz biorąc, ten kto rządzi, oni nie muszą się kochać.
Jedno jest pewne, że Sendecki nigdy, a już szczególnie w tym, w tym wystąpieniu, nie oskarżałem Putina o najgorsze rzeczy, o komunizm, o brzydkie rzeczy, które ciążyły na Stalinie.
Tak.
Natomiast przypomniałem o układzie, który był między Stalinem a aliantami zachodnimi, czy których reprezentował Roosevelt, ale tam oczywiście był i Churchill, i całe Deep State, i różne agentury. I on zaczęli od tego, że ja obrażam Putina, w ogóle porównując go do Stalina. A ja akurat podtrzymuję to nie tyle porównanie, co informację, że mamy do czynienia z następcą, który sobie radzi tak, jak sobie radzi. Oczywiste jest, że i o tym my wiele razy w innych miejscach mówiliśmy, ja to mówiłem, że Stalin dokonał przeobrażenia swojej postawy. Na początku był komunistą, czyli agentem waspowskim, amerykańskim, brytyjskim, a potem stał się samodzielnym rosyjskim politykiem, <clears throat> a potem zabili go nieznani sprawcy. I teraz ciekawa rzecz, za co jestem atakowany? Otóż pan Tołwiński mówi, że niemożliwy jest układ między Bidenem a Putinem.
O czym to świadczy? O czym to świadczy? Że on tak mówi?
To może świadczyć o tym, że bardzo kocha Putina
Albo Bidena.
albo Bidena.
A może ma ograniczenie umysłowe, że nie wyobraża tego.
Pewien trop, pewien trop, pewien trop jest taki, że pan minister Tołwiński był w rządzie PiSu. Tam byle kogo nie przyjmują.
Jest tylko zaufanie Jarka.
Ja odniosłem wrażenie, że powiedziałem narodowi ważną prawdę, a tutaj wyszło, że pan Tołwiński współpracuje z kimś, kto go umieścił w tym rządzie PiSu. I ten ktoś mu powiedział, ratuj sytuację, zabagnij informację, żeby broń Boże ludzie nie myśleli to, co Sendecki powiedział.
Aha. A może ci kiedyś coś załatwimy?
Ale to mogę się mylić. <laughs>
<laughs> A nie może być tak? Że oni się znają.
I ja tutaj przypomnę, że wiele rzeczy, chociażby kwestia katastrofy smoleńskiej, potwierdza współpracę służb amerykańskich i rosyjskich.
Może.
To, że na zaproszenie obecnych rządów polskich, czyli agentury łaspowskiej, do Polski przybyło osiemdziesiąt procent uchodźców, to są Rosjanie. osiemdziesiąt procent uchodźców z Ukrainy to są ludzie, którzy mówią po rosyjsku i my kilka razy w telewizji narodowej mówiliśmy, że muszą tam być agenci Putina, chociażby no, z powodów demograficznych. W tak dużej liczbie muszą być wśród Rosjanach są bądź potencjalni, bądź czynni agenci.
Nie wiesz. Mhm.
I proszę Państwa, no, rozwijam tę myśl w tym moim przemówieniu, którego bronię. Natomiast co jeszcze wyłapałem w tej tyradzie Tołwińskiego? Bo pan Tołwiński mówi, że nie rozumie, na czym może polegać pomoc Chińczyków dla Polaków.
A to było najśmieszniejsze.
Otóż może, na wielu sprawach. Ja tam przypomnę taki moment. Kiedy władze sowieckie rządzą w Polsce, Chińczycy zapraszają młodych narodowców, między innymi Mariana Barańskiego, który o tym mówił.
Osobiście go znam.
I Marian Barański mówił, że był zapraszany, że byli ludzie z narodowców zapraszani do ambasady chińskiej i Chińczycy pokazywali film z Katynia, jak są zabijani polscy oficerowie. Także Chińczycy, Chińczycy mogą na różne sposoby pomóc politycznie Polakom i my się o taką pomoc zwróciliśmy, panie ministrze, i, i zrobiliśmy to w najlepszej wierze i dla dobra narodu polskiego. W, rząd, w rządach polskich, jak sam pan to powiedział, są agenci amerykańscy i tutaj panu za to bardzo dziękuję, że pan to przyznał, czyli współpracował pan z agentami amerykańskimi.
Mhm.
Brawo, brawo, dobrze się do tego przyznać, panie, panie Krzysztofie. No więc Chińczycy mogą nam pomóc, chociażby przez informację, który to jest agent, a który tylko poczciwy idiota, który Amerykanom służy.
Mhm.
Także gdyby nas ambasada chińska zaprosiła i poinformowała o tym i owym, to byłoby fajnie. I teraz ciekawa rzecz pada z ust pana ministra Tołwińskiego. Pan Tołwiński publicznie twierdzi, że Chiny są zagrożeniem, że są straszne.
Gada jak wasp. Gada jak wasp.
Ja przez moment odniosłem wrażenie, że nie rozmawiam z politykiem polskim, tylko że z jakimś waspowskim.
Z Waspowskim.
A może mu tak wbijali w tym rządzie, może tak upijali go i mówili: was dobry Chiny złe, was dobry Chiny złe.
Pro. No, tak, tak.
I tak wyszedł, i tak został.
I może tak zostało.
Bo pan Tołwiński wygląda na osobę, która kultywuje chociażby polską fryzurę.
No.
Bardzo nam się podoba ta fryzura, taka na szlachcica, taka nieco kozacka.
Szlachecko.
Yy, natomiast, natomiast ten Sarmata to nie do końca Sarmata, proszę Państwa.
Sarmacka. Sarmacka.
Ostrzegam przed panem ministrem Tołwińskim.
Myślenie nie ma sarmackie.
Ciekawa rzecz, że pan Tołwiński oskarża mnie, mnie Sendeckiego ze Stronnictwa Narodowego, które nigdy nie było kochane przez PiS, on mnie oskarża o współpracę z PiSem i Ukraińcami.
Myślenie.
Wszystkich kamratów o to oskarżył de facto w tamtej swojej wypowiedzi.
No.
I jest jedna rzecz, która ich głęboko poruszyła i zaczęli w jednym momencie rechotać, wesoło.
Demaskuje, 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 demaskuje.
Pan, pan Tołwiński i pan Arwid.
Mhm.
Otóż śmieją się z informacji, że Polska może być bombardowana przez Rosję. Wesoło rechoczą na samą myśl o tym. Popatrzcie sobie Państwo.
Niemożliwe?
Tak, no mówię, że to jest niemożliwe.
Niemożliwe?
Proszę Państwa, dużo rzeczy jest możliwe.
Wszystko jest możliwe.
I, i teraz tak. Ja zauważyłem, że pan Tołwiński na wszystko, co się dzieje w Polsce, mówi my. A ja nie ze wszystkim się utożsamiam.
O.
Dla mnie my to naród polski. A ci, którzy rządzą, to nie jest naród polski.
Nie.
Jeżeli ich będzie bombardował Putin, to ja nie chcę być ofiarą przypadkową tych bombardowań.
Dobrze.
I zwracam się, to jest, ja jestem patriotą Polski. To, co się dzieje, to, do czego nas pcha rząd waspowski, agenturalny, jak zresztą sam pan Krzysztof mówi, jest niebezpieczne dla mojego życia i zdrowia.
Okupacyjny.
Ja chcę przeżyć, więc zwracam się, biorę kogo mam, tutaj akurat wziąłem, zaprosiłem panią doktor Adama i wszystkich dobrych ludzi, wszystkich kamratów, wszystkich narodowców, kto tylko, nawet tych pana Tołwińskiego też zapraszam.
Mhm. Tak.
Chodźmy pod ambasadę Rosji i poprośmy Rosję, żeby nas ostrzegła.
O nie.
Jak będzie bombardowała tych łajdaków, którzy rządzą i prowadzą nas do rzezi i popychają, to trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, to niech nasz, nas, cywili polskich, ostrzeże, żebyśmy mogli się pochować albo gdzieś uciec. Ja nie, wcale mi nie jest do śmiechu. Ja wiem, że to jest upokarzające. Ja wiem, że to dla mnie jest haniebne, bo oczywiście fajnie mówić, że my jesteśmy na granicy i zatrzymamy.
Haniebna jest, haniebna jest,
Prawda jest taka, że ktoś naciśnie guzik w Petersburgu albo w Nowosybirsku, a coś wybucha w Warszawie.
głupia śmierć jest haniebna. No.
Tak szybkie są w tej chwili różne rakiety, różne środki przenoszenia
Ultrasoniczne.
broni. No niestety i tutaj jak najbardziej moja, mój pomysł, żeby się zwrócić z prośbą do Rosjan i, na, i ja, żeby było jasne, nikogo tam nie obrażam, użyłem określenia, żeby wstrząsnąć polską opinią publiczną, prośmy ich tak, jak się zbrodniarzy prosi. Prośmy o łaskę.
Podtrzymuję to słowo. Dziękuję, że pan Tołwiński poruszył się i jakoś chce nas chyba zapewnić, że co, że nic nam nie grozi ze strony Rosji, która będzie strzelała do ludzi, z którymi na razie jest w układzie. Ale może się okazać, że coś nie tak pójdzie na Ukrainie i bombardowanie Polski się zacznie. Obawiam się tego. Bardzo się tego obawiam i myślę o tym, co jest mi najbliższe i najdroższe, o polskiej ludności cywilnej, o mojej rodzinie.
Dokładnie.
A wiem, że nie zapewnili nam, zarządzający Polską, odpowiedniej ilości schronów. Wiem o tym.
I polityka brnie do wojny.
Może się mylę, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, a może ja się mylę?
Polityka brnie do wojny.
Może pan mi powie, gdzie ja mam schron. Ja mieszkam na Ursynowie. Może pan mi powie, gdzie na Ursynowie jest miejsce dla ludzi, którzy mieszkają na ulicy Amundsena. Gdzie my się mamy schować?
No ale gdzie mamy do apokaliptycznych historii wchodzić?
I teraz ciekawa rzecz. Pan Tołwiński okazał brak szacunku dla munduru narodowca. Przypomnę panu, panie ministrze, że piaskowy mundur jest to coś, co było ustalone za Dmowskiego. My to szanujemy jako świętość i dla nas jest to ważne. Jeżeli pan okazuje pogardę publicznie, to my sobie to zapamiętamy.
O ile wiem, Tołwiński jest Piłsudczykiem z przekonania. Więc on nie wie, kto to był Roman Dmowski, nie wie, co to Stronnictwo Narodowe, nie wie, co to mundur.
Okazał pogardę polskiemu mundurowi, który noszę. Mógł okazać pogardę mi. Mógł powiedzieć, że się ze mną nie zgadza. Pozwolił sobie na wycieczkę przeciwko mojemu mundurowi.
Może, nie wiem.
Yy, odebrałem coś nawet jako groźbę, żebyśmy się omijali. Otóż, proszę pana, nie jest tak, że w najbliższym czasie mam się wybrać do Białegostoku, ale na pewno poinformuję doktora Czarniawskiego i to ogłoszę. I na pewno będziemy gościli u pana Kononowicza, czy na rynku, czy w innych okolicznościach. I będzie to spotkanie otwarte. Jeżeli pan coś ma do mnie, będzie mógł pan przyjść i mi to wygarnąć. Zostanie to sfilmowane. Chętnie z panem porozmawiam na spokojnie. Jest jeden element tej wypowiedzi, który jest haniebną nikczemnością. Tak? Pan minister pozwolił sobie na haniebną nikczemność, mianowicie pan Tołwiński pozwolił sobie zakwestionować, zdezawuować, poniżyć osobę, która mi towarzyszy od ponad roku, panią doktor Sokołowską, polską ziemiankę z niezwykłej polskiej rodziny, z kilku polskich dobrych rodzin
Szlacheckich.
ziemiańskich i co haniebne dla pana, nie, nie, nie dla pani doktor, dla pana, panie Tołwiński, ona właśnie pochodzi z pana terenu. Jest wspomniana, czyli pan sięgnął, bo może pan się przygotuje do spotkania.
W temacie tak, Dzieje zagłady ziemiaństwa polskiego w południowo-zachodniej Białostocczyźnie, autor Włodek, wydawnictwo Pamiętniki Historyczne.
Szlacheckim.
Niech pan sięgnie tam, niech pan porozmawia z jakąś prawdziwą szlachtą i się dowie, kim byli Jezierscy, przodkowie matki pani doktor z Pobikrów na Podlasiu. Dowiedz się, Krzysztofie, i nie grzesz więcej. Nie pleć, nie opluwaj tych ludzi, któremu ty, ty akurat powinieneś hołd składać. I co dalej? Ciekawa rzecz spływa z ust, spada gładko panu Tołwińskiemu. On odmawia bycia ziemiance Sokołowskiej na tej ziemi.
Niedopuszczalne stwierdzenie.
Cieszę się, że mogłem wygłosić takie przemówienie.
Niedopuszczalne.
Coś drgnęło, coś szarpnęło waspowską nutę w tym człowieku i zaczął być szczery.
Aha.
Nienawidzi ziemiaństwa. Nie chce, żeby ludzie się ratowali przed, jego, przed rządami jego kolegów z PiSu.
Mhm.
Yy,
Zaraz, zaraz, mam pomysł. Mam pomysł.
yy, no, poczekaj, podsumowuję to Arwid jako kolejną prowokację służb. Yy, no i jest zarzut, że my politykom nic nie zrobimy, właśnie robiąc marsze i ostrzegając polską ludność cywilną i, i wzywając, prosząc Rosjan, żeby nas ostrzegli, żebyśmy mogli uciec, czyli żeby ta spodziewana niestety wojna, bo jeżeli, logika, jeżeli robimy marsz przeciwko wojnie, że się jej spodziewamy, tak? Jak najbardziej się jej spodziewamy. Mówi się o ofensywie rosyjskiej, ale mówimy o wojnie w Polsce.
Wojna już trwa. Ale
Mówimy o tym, że żołnierze polscy mogą być angażowani na Ukrainie, ale co to spowoduje
bomba już jedna zleciała na Polskę.
w Przewodowie?
Dwie osoby zginęły.
No i ja uważam, że akurat i przychodzenie pod ambasady, i mówienie o tym, to, że się panowie śmiejecie, ale są wybory, ludzie mogą was źle ocenić, mogą zapamiętać sobie, ludzie mają twarde dyski, nie wszystko jest w internecie, część ludzie mają na twardych dyskach.
A oni się śmieją, śmieją się, że, że są.
Bardzo proszę wszystkich, żebyście zapisali sobie tę naszą wypowiedź.
Ale uwaga, teraz jest rocznica powstania styczniowego.
Czyli agenturalnej, wrogiej Polsce ruchawki, która miała na celu likwidację nas jako narodu.
Uwaga, tak, uwaga, i Polacy, prawdziwi szlachcice, którzy brali udział, a właśnie w Podlaskim bardzo dużo było takich szlachciców, zostali wywiezieni na Sybir.
A ich majątki przejęli
Cenzura, cenzura.
inni, inni.
Wiadomo kto. A ja powiem Państwu, że akurat moja rodzina po linii ojca jest rodziną mieszczańską. Mieszkaliśmy w takim miasteczku Tyszowce i naiwna, dzielna mieszczańska młodzież była podburzona do powstania styczniowego i yy, czym to, czym to zaskutkowało?
Traciła domy, traciła kamienice.
Że Tyszowce straciły prawa miejskie. Czyli był chytry plan.
A nie tylko Tyszowce, bardzo dużo.
A, a dlaczego Tyszowce są takie? No nie tylko, ale dlaczego były solą wokół? Bo robiły buty ze świńskiej skóry i pewni ludzie nie mogli tam z powodów religijnych robić interesów.
Okej.
I siłą faktu były to interesy. My tam działaliśmy, Polacy, sendeccy, narodowcy. No.
Panie Tołwiński,
Pan wygląda na to, że jest po stronie tych, którzy wywołali powstanie styczniowe.
brzydko, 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 brzydko.
Przeciwko narodowemu interesowi polskiemu. Przykro mi to mówić. Miałem o panu dobre zdanie.
No dobre, bardzo dobre.
Świetnie, bo wygląda, że... Czekaj, w pierwszym marszu... Poczekaj. W pierwszym marszu Dmowski na zamek Tołwiński chyba brał udział, chyba występował na koniec.
Nie wiem, może tak, może nie.
Wydaje mi się. Może kogoś z kimś mylę. W każdym razie, proszę państwa, jak to się mówi, z obfitości serca usta mówią. Coś drgnęło w panu Tołwińskim, uzewnętrznił swoją, swoje podejście, no i mamy taki kwiatek.
Ale dobra, ale uznał, że w ogóle robienie marszów jest bez sensu. Że chodzenie... Czyli, czyli przepraszam, panie Tołwiński, co ma sens w takim układzie? Co ma sens? Nagrywanie filmów y, z demonstracji pikiety, mówienie o tym, różnych hipotez, bo to była jedna z wielu hipotez. Dlaczego pan y, dla pana Sendeckiego y, zabrania mówić o tak zwanej jednej z hipotez, która może być dla nas zgubna? Bo to ośmiesza? Proszę pana, czy pan się boi y, śmieszności? Pan śmieszny jest, jak pan to mówi, bo to o, oznacza, że pan wystarczy namówić pięć osób, które <laughs> będą za panem chodziły i śmiały się z pana i pan po prostu będzie już skończony? Pan nie, nie...
Szanowni Państwo, to jest nasza odpowiedź polemika. W sumie po to są politycy, żeby gadać, żeby sobie nogi podkładać. Czasami się sobie pomagają. My zawsze staraliśmy się pomagać tym dobrym ludziom. Natomiast najbardziej z, tego, z tej całej sytuacji boli mnie krzywda yy, doktor yy, Sokołowskiej, która tyle wycierpiała dla sprawy narodowej, której rodzina tyle wycierpiała.
Któryś się dostało przy okazji.
W tym salonie, w którym teraz jesteśmy, patrzą na nas z obrazów przodkowie Sokołowscy i Jezierscy, którzy zostali przez pana Tołwińskiego spoliczkowani.
Przepraszam w imieniu Podlasia panią Sokołowską oraz Eugeniusza Sendeckiego za pana Tołwińskiego. Nie wiem, skąd ten człowiek takie wiadomości czerpie.
Przebieraniec.
Sprawdzimy wszystkich przebierańców, ale no, panie Tołwiński, tak się nie robi. Po prostu.
A pozdrawiamy tych wszystkich, którzy wysłuchali w spokoju i w rozwadze i myślą o tym, jak to jest z tym układem Putin-Biden, że jest możliwy i że wiele rzeczy wskazuje, że jesteśmy my, Słowianie, Polacy, Ukraińcy, Białorusini i Rosjanie, rozgrywani przez wrogów narodu. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem. Panie Tołwiński, czołem.